Kate 38 litrów i William 37 litrów udzielili internetowego wywiadu stacji BBC. Para książęca opowiedziała między innymi o stanie zdrowia księcia Karola 71 litrów i tym, jak radzą sobie z izolacją. W poruszającym wywiadzie Kate i William postanowili podtrzymać na duchu swoich poddanych. Koronawirus nie oszczędza przecież także wyższych sfer, o czym mógł się przekonać chociażby książę Karol. William wyjawił, że ojciec czuje się dobrze, a objawy choroby w jego przypadku nie były uciążliwe. Muszę przyznać, martwiłem się. Pasuje do profilu osoby, która w tym wieku ma większe ryzyko zarażenia się. Nawias otwierający kropka nawias zamykający. Pomyślałem, że jeśli ktokolwiek ma z tego wyjść, to będzie on. Myślę, że najtrudniejsze było to, że musiał przystopować. Nie mógł wyjść na zewnątrz, zaczerpnąć świeżego powietrza i przejść się na spacer. Lekarze i przyjaciele zapewniali mnie, mówiąc, słuchaj, w te dni, gdy dowiedzieliśmy się o diagnozie, przechodził prawdopodobnie najtrudniejszy okres choroby, przyznał William. Para zapewniła, że królowa i książę Filip są odpowiednio izolowani, a wszyscy starają się zapewnić im jak największe bezpieczeństwo. Na koniec podzielili się swoimi spostrzeżeniami dotyczącymi opieki nad dziećmi w tych trudnych czasach. Kate wyjawiła, że George i Charlotte dobrze przyjęli domowe nauczanie. Rodzice nie mówią im jednak, że może to potrwać jeszcze bardzo długo. Nie chcą, żeby dzieci się załamały, nie powiedzieliśmy dzieciom, że tak naprawdę spędzimy w ten sposób także wakacje. Czuję, że jestem przy tym wredna, zażartowała księżna, dodając, że nie odpuścili dzieciom nauki także w święta. Uczyliśmy je przez cały ten czas. Tylko im tego nie mówcie. Dzieci mają zaskakująco dużo energii, całymi dniami bawią się i uczą, a nie widać po nich zmęczenia. Nie chcemy ich straszyć, ale mówimy im o tym, co się dzieje w słowach odpowiednich i zrozumiałych dla dziecka, dodała Kate. Myślicie, że faktycznie sami zajmują się ich edukacją?